Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja znam prawdę, ale tą prawdę dopiero będę mógł powiedzieć, tak jak powiedziałem, kiedy posypią się aresztowania. Wtedy będę mógł wyjawić wam prawdę. Bezpośrednio powiedzieć o całej tej wizji, o całym tym zajściu. Tak, to mistyczka. Bo ja to wiem. Ja to wiem. Nie wiem tylko dwóch czy trzech rzeczy, takich blisko z siebie związanych. Nie wiem, nie potrafię dokładnie powiedzieć, jakie jest to miejsce, chociaż znam kierunek. Chociaż znam kierunek. Nie wiem, jakim samochodem odjechała i nie wiem, jakiego koloru. Nie wiem, jaka to była marka i nie wiem, jaki był to kolor. Niestety nie udało się tego zobaczyć. Nad czym bardzo ubolewam, bo to wiele by wyjaśniło. W jaki sposób to wyjaśniłoby nie kto, tylko po prostu w jaki sposób ciało pani Beaty i przez kogo również zostało wywiezione. Nie kto ją zabił, tylko przez kogo ciało zostało wywiezione.